Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, a to pierwszolipcowy odcinek z Minecrafta. I dlaczego ta data jest taka ważna? Po pierwsze, jest to dzień, w którym w końcu skończyłam swoją sesję. I jeszcze w sumie nie wiem, czy ona jest dana, ponieważ nagrywam ten odcinek 28 czerwca, ale mam <laughs> nadzieję, że tak. Także słuchajcie, w końcu koniec z nauką, a to prowadzi do tego, że nareszcie otworzyłam dwa nowe kanały i jest to kanał Milky Plus, na którym będą pojawiać się filmy codziennie o 15:30 z Minecrafta na modach, a drugi kanał, który myślę, że bardziej Was zainteresuje, no to kanał vlogowy Emilka Szypuła, gdzie filmy będą się pojawiały w poniedziałki, środy oraz piątki o 10:30 przez całe kurcze blaszka wakacje. Także mega się cieszę z tego powodu, mam nadzieję, że wszystkie filmy będą Wam się podobać. Także co, w opisie macie linki do moich kanałów i też napisane kiedy, słuchajcie, co wrzucam i tak dalej. Także wbijajcie do opisu, obserwujcie mojego Instagrama milkacz przez 2a, ponieważ to również jest bardzo ważne. No i też możecie wbić na przykład na TikToka milkacz przez 3a. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, musimy zacząć, słuchajcie, no szukać Szczypsona, ponieważ on gdzieś zaginął, nie wiem, co się z nim dzieje, także słuchajcie, to jest bardzo ważne, ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, to chciałabym przenajserdeczniej i przenajbardziej sympatycznie, jak tylko potrafię, pozdrowić Maję, pozdrowić Piotrusia, Karola też pozdrawiam, no i Anię, więc także no co, no <laughs> pozdrawiam was wszystkich przenajserdeczniej. Dzięki, że oglądacie moje filmy, przesyłam wam wszystkim buziaki, a my zaczynamy dzisiejszy, mam nadzieję, że fantastyczny odcinek z Palionowa, także let's go, trzymajcie ten, nie wiem, zapnijcie pasy, zostawcie łapkę, wiecie, o co chodzi, <laughs> także lecimy. Jesteśmy na Palionowej, widzowie, niestety bez Szczypsona i bez jakichkolwiek jego śladów, ponieważ słuch o nim po prostu zaginął. Piszecie mi, że został on gdzieś porwany przez Lucyfera i tak dalej. Widzowie, totalna tragedia się wydarzyła. Musimy go znaleźć, ponieważ bez niego, ja bez Szczypsona i Palionowo bez Szczypsona, to tak jak rok szkolny bez wakacji. To tak jak McDonald's bez frytek. Jak żołnierz <laughs> bez karabinu, widzowie. Jak uczeń bez jedynki. No po prostu to się wszystko wyklucza, prawda? Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku musimy znaleźć Filipa. Mam nadzieję, że nam się oczywiście to uda. Ja przygotowałam jedną rzecz, mianowicie pałkę nauczyciela. Tą pradawną pałkę nauczyciela, której musimy zmienić, słuchajcie, nick. Musimy zmienić jej nickname, żeby ona miała jakieś ciekawe, wiecie, bo to, jak ja zabiję na przykład Lucyfera czy coś pałką nauczyciela, no to w ogóle to się mija z celem. Ale jak nazwiemy tą pałkę nauczyciela, na przykład, uwaga, uwaga, sorry, nie umiem pisać, ciastkonator. Ej, to jest ciasto, a nie ciastko. Wait, wait, wait. Ciastkonator! To po prostu ja myślę, że Mr. Lucifer i Mr. Yeti będą po prostu... No way, no nie ma po prostu możliwości takiej na ich życie. Także mamy, słuchajcie, ciastkonatora. Okej, widzowie, nie no dobra, tak musimy teraz się opanować, ponieważ to jest ważna sytuacja. Musimy oczywiście mocno, po prostu wiecie co, ja lecę z tematem, mam to gdzieś, wszystko musimy przeszukać, musimy wszystkie rzeczy sprawdzić, ponieważ oczywiście musimy znaleźć Filipa, naszego wspaniałego tosta, który jest gdzieś, słuchajcie, sam zaginiony, biedny, nie wiadomo, co się z nim dzieje. Także tak, ogólnie rzecz biorąc, przede wszystkim powinniśmy zejść oczywiście po pierwsze tam na dół, co nie? A, Zanim to, jeszcze ważniejsza jest rzecz, widzowie. Co prawda Szczypson jest bardzo ważny, ale jest jedna tutaj osoba ważniejsza na tym palionowie, poza Szczypsonem. Jest to oczywiście nasza... Wow! Ale kurde, mi tutaj chyba piętę ucięło, ja cię gacie, no po prostu masakra, odgniatę będę miała. Dobra, w każdym razie jest tutaj nasza Daisy'owa Crazy'owa, cześć Daisy Crazy. Dobra, musimy ją oczywiście również nakarmić, także bierzemy, proszę bardzo, proszę dla Daisy, słuchajcie, rybeczka, pozdrawiam ciebie Daisy, mam nadzieję, że się smakuje ci Daisy. No i pięknie, widzowie, no, ja cię gacie, tak ma być, dobrze widzowie. W każdym razie, oczywiście lecimy teraz, tak jak mówię, teoretycznie powinniśmy tam pójść do tego niby laboratorium, ale wiecie co, to jest jedna wielka przykrywka, na 100%. I jakby wydaje mi się, że nie ma co, ale tam nie będzie totalnie nic. No zerkniemy tam teraz tak dla zasady, żeby zobaczyć, czy faktycznie tam się coś zmieniło i tak dalej, ale nie będziemy nad tym się rozczulać, ponieważ tak jak mówię, no to jest przykrywka po prostu i to od samego początku była przykrywka i trochę niefajnie, no mogliśmy to wcześniej się zorientować i byłoby znacznie prościej, no ale no niestety nic ciekawego tutaj nie ma, nie wiem, no jeżeli wy macie jakąkolwiek propozycję i wiecie co jest 5 i jak mamy rozwiązać tutaj tą sytuację, to piszcie komentarze. Okej, dobra, musimy się szybko pośpieszyć, żebyśmy znowu nam pięty nie zostały gdzieś zatrzaśnięte w drzwiach. Dobra, bierzemy tak, żeby nie było. No i tak jak mówiłam, no nie ma nic, nie zmieniło się tam nic, więc słuchajcie, walimy to i lecimy do, uwaga, uwaga, Jetowic, ponieważ wydaje mi się, że tam kryje się sekret jakiś. Ja to czuję, widzowie, ja to czuję w kościach. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja to po prostu totalnie czuję w kościach, że tutaj coś definitywnie nie gra na tych Jetowicach. Zwłaszcza z tym bałwanem, widzowie. Ten bałwan to też jest taki jedyny, jakiś taki, wiecie, taki cwaniaczek, który sobie stoi, niby wszystko okej, a tak naprawdę jest coś zdecydowanie nie tak. Więc lecimy oczywiście tutaj. Siup, dobrze, słuchajcie, udało się, zdejmujemy, słuchajcie, to i nakładamy sobie zbroję. No i co jeszcze, kurde, tutaj chcę? Szkielet, naprawdę? Ach, ty chyba nie wiesz, z kim ty walczysz. Dobra, koleżko. O, ty jeszcze we mnie trafił, co za jeden, kurde. Dobra, nieważne, ważne, że ogarnęliśmy to teraz. Więc tak, wbijamy sobie tutaj i lecimy do tego... Ja tego nie chcę, kurde, będzie mi tutaj śmiecić. Dobra, lecimy do tego bałwana, ponieważ tego bałwana nie sprawdziliśmy zbyt dokładnie, tak mi się wydaje, więc musimy to jeszcze raz ogarnąć. Także tak też robimy i lecimy do bałwana, dobra. Czekajcie, hop i hop, dobra, o pięknie, udało się. W każdym razie tak. Ach, kusi mnie, żeby jeszcze raz wejść do tej lawy. No i ja to zrobię, widzowie, ja to zrobię i zobaczymy, czy jest tutaj coś, ale tak, ja nie spływam w dół. Totalnie nie. Tutaj również chyba nic nie ma. Kawałek w dół spłynęliśmy, dalej nie ma nic. Więc słuchajcie, tutaj w takim razie raczej nie ma nic w tej lawie. Tutaj też bym jakoś przeszła, tu będziemy, czy tu przejdziemy na dół? Tu jest normalnie przejście na dół, okej, okej, to pewnie tam będzie analogicznie, to nie będę już tego sprawdzać, ponieważ trochę mi gorąco, widzowie, naprawdę mi trochę gorąco, także lepiej już sobie odpuszczę. No i tu jest oczywiście Lucyfer. I co? I co się tak patrzy? Co się tak buzia cieszy? Co? Wiesz co? Skończymy z tobą raz i dwa. Mam nadzieję, że tak będzie. I teraz tak, czy jest tutaj cokolwiek, słuchajcie, w skrzynkach? W skrzynkach nie było nic chyba, z tego co pamiętam.
I w tych tutaj piecykach też nie, ale czy tam jest coś wyżej? Kurde, tego akurat nigdy nie sprawdzałam. Czekajcie, ja może sobie pożyczę jeden netherite, nikt się nie skapnie. I czy tutaj cokolwiek jest takiego? Tutaj nie ma nic. Okej, okej, okidoki, ale jest jeszcze jedna rzecz, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale to było na kanale Szczypsona. On wpadł do jakiejś dziury tutaj. Ja nie wiem dokładnie gdzie, jak to było, a gdzieś tutaj była jakaś dziura. Czekajcie, ja tutaj to rozkopię, bo to jest lód niby. Okej, no! To jest to miejsce. I tu bym chciała właśnie zeskoczyć, tylko ja nie mam, mam wodę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może ja po prostu tak się tutaj wbuduję, wiecie, o co chodzi. I tak będzie to lepiej, bo będzie po prostu znacznie bezpieczniej. Okej, widzę, że to jest jakieś... O cholipka, jakieś kombo się tutaj zbiera ludzi. Dobra widzowie, jak widzicie, to kopaliśmy się na sam dół, no jest tutaj, słuchajcie, lucyfer.mc, czyli Instagram Lucyfera, na który możecie wejść i go zhejtować i napisać, że Lucyfer oddawaj Szczypsona. Wszyscy piszą, widzowie, teraz jest dla was, słuchajcie, to jest wasza misja. Wszyscy piszecie w komentarzu na lucyfer.mc, w sensie pod jakimś postem najnowszym, oddawaj Szczypsona. Ja myślę, że to jest dobry pomysł. I teraz tak, tu jest jakaś skrzynka i w tej skrzynce mamy liścik. Okej, nie wiem, czy to był jak Szczypson był, czy nie było i to jest jakiś list, ale zobaczymy. Szczypson jest na północy. Wszystko przygotowane. Pilnuj Milki, bo ona może bardzo zagrażać Lucyfer. Okej. Czekajcie, gdzie on jest? Na północy. Mamy jakąś wskazówkę, widzowie. Mamy wskazówkę. Już to już jest coś. Dobra, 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 widzowie. Lecimy do góry. Jest dobrze, mamy jakąś wskazówkę. Szczypson jest na północy. To jest chyba wiadomość do Yetiego od Lucyfera, że mam nie pilnować, ponieważ mogę zagrażać. A niech wie, Lucyfer, jesteś skończony. Ej, tu jest jeszcze jeden, dobra, już myślałam, że coś zepsułam. Północ, gdzie jest północ, kurde, w takim razie? Czekajcie, lecimy tutaj sobie, wyjdźmy normalnie, żeby nie było. I teraz tak, F3, no halo, F3. I tak, tam jest południe, to tam jest północ, widzowie, gdzieś w tamtym kierunku on jest. Jo, dobra, ej, mamy już naprawdę dobry trop. Przynajmniej, chociaż tyle. Czekajcie, ja sobie może wezmę elytrę, bo tak będzie... Elytrę powiedziałam, tak będzie łatwiej. Czyli gdzieś w tamtym kierunku. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam lecieć. To jest to turbo zły pomysł. Nie wiem. Czy już teraz mam tam iść faktycznie na tą północ, czy nie. Ale on jest, skoro on jest faktycznie co? A tutaj coś się dzieje? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wow, nie umiem zahamować, o. To jest jakiś obsydian, tak? Czekajcie, muszę, kurde, wyjść, no, o. Tutaj? Tego nie wiem, czy to było. Ej, widzowie, powiedzcie mi, czy to ktoś już widział, w sensie, czy to było od kogoś odcinka, czy coś, wiecie, o co chodzi. Weźcie mi dajcie znać w komentarzu, bo wy wiecie, wyglądacie wszystkie kanały, to co was podziwiam. Ale ja tutaj nie widziałam, to jest jakiś ogień. Tu są jakieś tunele, co? Ej, pierwszy raz widzę coś takiego. Ej, widzowie, powiedzcie mi, co to jest? On prowadzi na drugą stronę?
Ej, przysięgam, pierwszy raz w życiu takie coś widzę. Czekajcie, muszę zjeść. Ja się tam przejdę do końca z ciekawości, ja nie wiem, co to jest. Także lecimy do samego końca. Czy tutaj miała być jakaś kolejka, czy to jest od Lucyfera coś? Może gdzieś tam jest szczypson, kurde, schowany, albo nie wiem. Tam jest jakieś przejście na drugi koniec chyba. No ja nie byłam sobą, gdybym tego nie sprawdziła, widzowie. Muszę tam po prostu polecieć i sprawdzić, bo możliwe, że to jest coś mega ważnego, w sensie wiecie. Możliwe, że kurde, kurde, to będzie ważny element. Gdzie ja jestem? Ej, dobra, nie wiem, gdzie ja jestem, jestem w jakimś dziwnym miejscu. Czekajcie, szybciutko tutaj polecimy. No jeszcze niewiele, okej, jesteśmy na zewnątrz. Ale tu nic nie ma. O co tu chodzi? Kurde, myślałam, że to do czegoś doprowadzi nas. Ale z tego co widzę, to nie ma tutaj dosłownie nic. Jejku, ale wam straciłam czas. Przepraszam widzowie, mój w sumie też. Myślałam, że coś serio będzie i że to kurde prowadzi do jakiegoś miejsca, bo ja tego nie widziałam nigdy wcześniej. Więc jakby myślałam, że to będzie coś ten, ale to się tak okazało, że nie. Widzowie, wybaczcie, dobra, ale szybko wracamy. Kurde, nie widziałam tego. Jeżeli wy wiecie, co to jest, to proszę napiszcie mi komentarz. Ja wtedy będę wiedziała, słuchajcie, plus minus, co tutaj się dzieje. Ale ważne jest to, że słuchajcie, że ogarnęliśmy ten list. Musimy tam zaglądać częściej i mam nadzieję, że teraz nikt się nie skapnie, że tam jakby mam dostęp. Wiecie, o co chodzi i więc musimy jakoś tak udawać, że jest wszystko okej. I kurde, przydałoby się pogadać... Aha, ja się zdziwiłem, dlaczego ja nie biegam, ja po prostu nie mam jedzonka. W każdym razie przydałoby się pogadać z Yetim. Bo Yeti w tym bardzo macza palce, ale ja jakoś tak, kurde, powiem wam, że boję się, że on ma takie silne plecy u Lucyfera, że może być po prostu mega ciężko z nim porozmawiać. No nie wiem, no, dosyć ciężka sprawa. Czy tutaj coś jeszcze jest? No tutaj widzę tylko ten ogień. I to prowadzi na północ? Ta, to prowadzi na północ, widzę, bo tamtą stronę jest tu. O, tutaj jeszcze coś jest. Czekajcie, czekajcie. Jakaś jaskinia. Ale tu nic nie ma. Ajajaj, ale to wygląda, jakby tutaj był Lucyfer, dosłownie, bo popatrzcie. Tam jest obsydian i obsydian powstaje, jak woda się łączy z lawą, a tutaj jest, wiecie, jakiś ogień. Nie wiem, czy dalej coś tutaj jest. Coś więcej. Ja nic nie widzę. Ale coś tak czuję, że w następnym odcinku musimy się wybrać, widzowie, na wyprawę jakąś. I mam nadzieję, że to się uda nam. I znajdziemy Szczypsona, bo jesteśmy chyba na bardzo dobrym topie. Ja się muszę po prostu jakby psychicznie na to wszystko przygotować, wiecie, o co chodzi. Także ja nie mogę iść tak teraz po prostu sobie na tą wyprawę, bo byłoby przypał, na pewno bym nie dała rady nic wskórać. Także wydaje mi się, widzowie, że ogarniemy to, że na pewno to ogarniemy, także w następnym odcinku po prostu pójdziemy na północ, nie wiem za bardzo w ogóle od czego zaczynać, ale gdzieś od tego chyba miejsca, które widzieliśmy wcześniej. Także słuchajcie, od tamtąd zaczniemy, polecimy po Szczypsona i mam nadzieję, że uda się go po prostu odnaleźć. Tutaj widzę, że jest jakaś dziura w tym murze, to ja sobie przez nią przejdę.
Ty jedna świnko. Jak se weszła, kurde! Kobieta jedna. Dobra, widzowie, lecimy tędy, tutaj przez drzewa, słuchajcie, zrobimy baby parkour. Okidoki. I tak, lecimy do mnie do domku. Będę powoli kończyć odcinek. Chciałam wam tylko jeszcze przypomnieć o tym, że mam jeszcze dwa inne kanały. Milky Plus, gdzie są odcinki z Minecrafta na modach o 15:30 codziennie oraz kanał główny vlogowy, gdzie są odcinki w poniedziałki, środę oraz piątki o 10:30. Także subskrybujcie wszystkie trzy kanały. My się widzimy jutro o godzinie 18:30 na tym kanale, gdzie będzie dalszy los, że tak powiem. No chodź tutaj pochodnio. Dalszy los, słuchajcie, mój Szczypsona i tak dalej. Mam nadzieję, że jakoś oczywiście ogarniemy i znajdziemy Szczypsona. Jeżeli zostawicie tej łapkę w górę, to na pewno będzie na to większe prawdopodobieństwo, także łapkujcie. Do zobaczenia, życzę wam miłego dnia, wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się na innych kanałach. Pa, pa!